Witamy w pierwszym odcinku Cookin'n'Chillin. Reprezentant Tomasz, reprezentant Burgertata i piękna jeżdżąca kabaryna robiąca najlepsze burgery w Krakowie i pewnie w Polsce. Chcieliśmy wam dzisiaj wytłumaczyć, jak zrobić odpowiednie mięsko, odpowiednie bułeczki, jak odpowiednio wypiec bułeczki i jakie wkłady do tych bułeczek zrobić.
Tomku, sprawa jest generalnie prosta. Udajemy się na najbliższe zielone pastwisko, wybieramy sobie najmniejszego byka, z którym by można było sobie samemu poradzić i zaczynamy polowanie.
<laughs> Pięknie.
Nie no, tak na serio w naszym kraju niestety jeszcze jest bardzo ciężko o dobrą wołowinę. No, trzeba się rozglądnąć tu i tam. Pamiętajmy, podstawa, świeża wołowina, najlepiej z młodych byków. Poznamy to po kolorze mięsa, im ciemniejsze, tym gorzej. Przychodzimy do domu, mielimy sobie to na świeżo, dodajemy sobie składniki, można dowolnie mieszać od cebuli po bazylię i z powrotem.
Nie można się bać mieszać wszystkiego, trzeba próbować, próbować, próbować.
Nie, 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 broń Boże, wszystko jest po prostu dowolne, słodkości, słone tematy, jak to woli, sosy do wyboru, przede wszystkim świeża wołowina, dobra bułka, świeże dodatki, cebula. Pamiętajmy, starajmy się unikać białej cebuli, bo to jednak trochę zabija naszego burgera. Wybieramy sobie czerwoną, najlepiej sobie ją skarmelizować. Dzień wcześniej można zalać piwkiem, też się fajnie zrobi.
Dokładnie, dokładnie.
No, to jest tak. W tym momencie jakby nasza ekipa Cookin'n'Chillin i Burgertata tworzą dwa burgery, które zobaczycie za chwileczkę. Cały skład tych burgerów będzie podany na naszej stronie internetowej, jak i na Facebooku Burgertata and Cookin'n'Chillin. Plus jeszcze jakieś gratisy, dodatki i parę innych rzeczy, które powinniście wiedzieć na temat burgerów, informacje na temat mięs, wkładów, bułeczek i wszystkiego, wszystkiego, co powinno być w najlepszym burgerze na świecie.
Tak, śledźcie właśnie nas na Facebooku, tam będą dodawane na Cookin'n'Chillin i na Burgertata Van. Na stronach będą dodawane nowe przepisy. Pytajcie się nas, co chcecie, zdradzimy prawie wszystkie szczegóły.
<laughs>
Więc śmiało. I nie bójcie się przede wszystkim eksperymentów w kuchni.
No. Będziecie mogli sobie zrobić takie burgerki jak u nas u siebie w domu. Jak coś spieprzycie, to możecie zrobić to jeszcze raz. A to, co spieprzycie, i tak będzie smaczne, a późniejsze będzie jeszcze smaczniejsze. Dziękujemy.